Dzień dobry, dzień dobry. Gruzja, Tbilisi. Kotek czeka, sobie odpoczywa. Taki widoczek mamy z hotela. No pięknie, uroczo. Nie ma to tamto. Koty jakieś przestraszone. No co? Mhm. Trzeba ubierać kurtki. Jednak Azerbejdżan był dużo, dużo cieplejszy. A co tu się dzieje? Kotki, co robicie? Dobra, idziemy. Ze względu na to, że jakoś wszystko jest późno otwierane, no to nie będzie chyba łatwo znaleźć śniadanie. Zobaczmy, jak to wygląda w dzień. O, nawet mają palmę. A tu, a tu palmy nie ma. <laughs>
I really, really need to <laughs> wash this jacket.
Yeah. How we gonna wash the clothes?
Don't know. We're gonna stay one hour there.
In the laundromat, nie, nie. No ogólnie jest bardzo chłodno. Jednak azerbejdżańska pogoda była zdecydowanie lepsza. Mimo że już w Szeki mówiliśmy, że tam chłodno, ale wciąż mogę sobie w koszulce wyjść czy w spodenkach. Tylko że w środku dnia, nie z rana czy wieczorem.
Oh, sure.
Yeah.
Let's go back to Abu Dhabi.
<laughs> Let's go to Abu Dhabi.
At least it was not cold.
Nie. Tak to wygląda. Nie pamiętam, jak ta stacja metra się nazywa. Jesteśmy na Starym Mieście, tak? Tak nam powiedział człowiek z hotelu, że to jest Stare Miasto. No co no, ulice Tbilisi, widok jakichś gór. Oh, but they have cats though.
Here the cat really doesn't care about people.
Mm-hmm.
Oh yeah, this is, this is what I call.
Cha-cha?
Yeah, it's vodka.
Ah, okay. Made that from the grape.
Yeah, yeah, yeah.
I like the small <laughs> balconies on the wall, you see? It's for the cats. You see?
Oh, it is. Maybe for the cat.
<laughs> Oh, no pretty. This is nice.
Yeah.
This is very nice.
The price is always also
No yeah, no. Holiday Inn in Abu Dhabi was fifty euro per night with the breakfast.
fifty dollars.
Yeah.
Not even euro.
Yeah.
That's what I mean. I can go back. No problem.
Anyway, looks nice.
No, nice, look nice, look nice.
They were passing this bridge.
Oh. Dogs on the street, yeah.
Anyway, good location.
No, it's very good, no, old town, no?
Uh, good, good.
No, this, no, I like this, how, how these houses look, no, no, no pretty, no?
Hmm? Uh, yeah, that one.
Uh, yes, yes. No, look very pretty. Dobra, chodźmy dalej. Oh, nice.
Ah, nice. Wow.
Oh, very nice, no?
Little like, I don't know, Prague? Vibe of the Prague, because you passing the gate and yeah.
Mm-hmm. This old town, bridge and, and the river.
Yeah.
Oh, okay.
Oh.
No, nice, no?
Very pretty.
It is. Oh, with this horse. This is San Georgian.
So, yeah. Saint George.
Uh-huh, uh-huh. No, okej, no.
Nice.
Nie no, ładnie, ładnie, ładnie. Wszystko na razie ładnie. Dobra, idziemy tutaj do tego miejsca, do tej restauracji. Ponoć to jest jakaś bardzo popularna restauracja, otwarta dwadzieścia cztery godziny na dobę. Tu nam polecili, żeby spróbować gruzińskie jedzenie, więc tu też się udajemy. Oh, that is beautiful view, no? Look this, oh this.
Ah, yeah.
Mhm. No yeah.
Uh, then we can just exchange the place.
Yeah.
We can change.
Huh. No lights. Widzę, pieski sobie odpoczywają. Nic się nie dzieje. Tam kolejne. A my udajemy się tutaj. Zobacz. Hi, hello. For two person. Okay, sir.
Oh, look at the chef.
Takie drewniane siedzonka.
Oh,
No dobra. O, tu stara fotografia chyba Tbilisi jest. Jak widzimy, jaki most, jak to wyglądało. No dobra, zamówiliśmy sobie do jedzenia. Zobaczymy, co przyniosą. Wzięliśmy sobie te pierożki. Ceny były pierożków za jednego. Chcieliśmy sobie zamówić dwa T, dwa T, dwa T, taki sam mix zrobić. Ale nie można. Trzeba zamawiać od razu pięć. No to także w jednym, wzięliśmy tylko w jednym smaku i po dwie zupy i zobaczymy, ile będzie nas kosztować ala śniadanko. Widoczek jest naprawdę ładny, nie ma to tamto. Ślicznie na maksa. Jedno z takich najbardziej popularnych miejsc, powiadają. Zobaczcie to, co oni tu mają.
Stół na suficie, no. Ciekawe to się zapowiada. <laughs> Nie. No ładnie, wszystko elegancko. Bardzo pięknie udekorowane, zrobione. Zobacz. Zaczynamy gruzińską przygodę.
Mushroom soup.
No, no.
Oh, yeah. თეთრი ახლი.
No. O, thank you. No, wszystko wygląda ładnie. Pierożki całkiem duże.
Oh, look nice.
Łoch, pachnie zieleniną, aż, aż w nosie kręci. No, zobaczmy. Zielenina z kawałkami mięcha. Mm, no nieźle, taka chłopska. Try. This is the cream, nie?
With the dubu? Ah, okay. It looks like dubu. Oh, sure, sure.
Widać po twarzy, że jakoś nie, nie zwaliło to z nóg. Spróbujmy mojej zielenki, zieleninki. <laughs> Spoko, spoko. <laughs> Nie no, dobra zupa, dobra, no. Nie, nie urywa dupy, ale, ale, ale spoko.
It sounds like you don't know what to say.
Because I don't know what to say. It's more like, do you wanna try? You're gonna know what I, what I mean.
Yeah. Mmm. Mmm. Nice.
You like it more?
With the garlic, yeah.
Okay, give it to me.
It's very similar like our
Uh-huh, okay.
the soup with the ribs.
Mm-hmm.
Yeah. We just eat with the rice.
Okay. Yeah, it's based on the garlic and meat, no?
Mm-hmm.
The soup, yeah?
Yeah, I not like it.
Oh, yeah. Okay.
Well, for you can be like too empty. Yeah.
Yeah, a little bit. Little too warm, like water with the garlic and herbs. Like, it's very good, just...
Mm-hmm. But yeah, yeah. But for me, I like it.
No. Spróbujmy.
But this is better for you?
Yeah, a little bit. Maybe because it's not that garlic flavor.
Mm-hmm. No. But I like it because it's garlic.
Maybe that one. Okay. No. That's our most famous restaurant.
Okay, and now how to eat, yeah.
Now you know how to eat. Eh? <laughs>
Oh, thanks to the people who try to comment, yeah.
Explain to us. Uh,
Now I eat.
and you have to drink this.
Mm-hmm. Mm.
Mm.
Inside is like that. Hmm?
Mm. Okay.
Oh, so
All right.
very hot.
Very hot. Okay. Ah, it is burning my fingers. Huh?
Mm-hmm.
Poparzę trochę rączki, ale zobaczmy. W komentarzach napisaliście, że źle jemy te pierożki, jak one się tam nazywają, czy kioki, czy jak one tam. No to teraz skorzystaj, skorzystamy z waszej podpowiedzi.
Mm, but it's very nice.
Mm. Ja better than soup.
Mm. Mm.
No, bardzo dobre. Bardzo dobre. Wszystko kosztuje trzydzieści pięć rali.
Ready.
Lari, ok.
twenty for wash and twenty-five to dry.
Okay.
Well, I don't know, around ten, fifteen.
Dobra, jesteśmy w takim trochę zagadnieniu, bo nie wiemy dokładnie, co robić. Ile dłużej zostać, dwa dni, trzy dni czy cztery i szukamy jakichś hosteli, hoteli. I tak naprawdę jakiś taki w miarę normalny hotel dla dwóch osób w jakiejś w miarę normalnej lokalizacji zaczyna się od tak czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu euro. I to nie są wcale jakieś super hotele. No, normalny hotel po prostu, nie? Ze śniadaniem. Także ceny...
But it is nice.
It's very nice.
Very pretty. Oh, just um.
Także ceny są takie normalne, nie wiem, dlaczego ktoś mi tu będzie mówił, że tu jest tak tanio. W Ad-, w Abu Dhabi mieliśmy hotel za pięćdziesiąt euro, e, ze śniadaniem też, na pełnym wypasie, także Abu Dhabi, Tbilisi, dokończ sobie sam.